Cześć ziomeczki. Zapewne zauważyliście, że u mnie nie było na kanale praktycznie żadnego filmu na chwilę obecną. <clears throat> Dzisiaj postanowiłem, że zrobię film z wyjaśnieniami, ponieważ nie chce mi się już nagrywać nic. Poza tym i tak nie mam pomysłu, ale o tym pogadamy później. Więc, jak już mówiłem, dzisiaj mam wyjaśnienia. A więc pierwsze wyjaśnienie na dzisiaj to jest, dlaczego właśnie nie wrzucam tyle czasu filmów. Nie wrzucam tyle czasu filmów właśnie dlatego, że po prostu, kurde, nie mam pomysłu. <clears throat> Więc jeśli chcecie, żeby ten kanał wciąż się utrzymał i nie umierał, możecie mi dać pomysł, co nagrać. Może z Kubek Sus Gaming jutro nagramy Rocket League'a, ale jeszcze nie wiem, zobaczymy, czy on się zgodzi. No jakby po prostu mam nadzieję, że nagramy w końcu coś, bo ja totalnie nie mam pomysłu. Jeśli chcecie, możecie mi napisać w komentarzach, co chcecie. Najfajniejsze będę serduszkował, a najlepszy postawę przypnę na samej górze. Jakby to powiedzieć, po prostu <clears throat> tracę pomysły, bo Roblox umiera jakby. W sensie nie ma na nim tyle wyświetleń, chociaż że Brookhaven się dobrze trzyma, wciąż ma w pip dużo wyświetleń, ale za to drugi odcinek Brookhavena nie ma już tylu wyświetleń. Dlatego po prostu już przestałem nagrywać Brookhavena, bo tak to by dzisiaj wleciał Brookhaven, a nie wyjaśnienia. Jak możecie dobrze usłyszeć, właśnie mam nowiutki mikrofonik. Jest to Mozos, tak, Mozos, tylko nie znam jego nazwy. <clears throat> Ale jest to nowy mikrofon. Niedługo wam pokażę jego zdjęcia, tylko muszę rozwikłać pewien problem z kamerką. Ponieważ jest taki dosyć duży problem z kamerką, jakby mam dosyć duży problem z kamerką, ale rozwiążę to, przynajmniej się postaram. No, więc wiecie. Druga sprawa, jedna osoba się mnie spytała, bo bardzo jej się spodobały jakby moje nuty, się spytała, co następne robię. Na Halloween już nie zdążę. Uwierzcie mi, miałem już tekst, miałem już piosenkę, wszystko miałem. A sobie w sumie postanowiłem, że po co ja to nagrywam? Skoro i tak już jest po Halloween i każdy będzie miał w dupie Halloween jakby. A tekst wyszedł bardzo fajnie, więc tak naprawdę straciłem tekst, ale przez <clears throat> moje zrąbane zarządzanie czasem zapomniałem, że przecież mogę nagrać taką piosenkę na przykład. Walnąłem w mikrofon.
Ale jeśli was to zadowoli, wrzucę piosenkę jakąś nową w święta i na Wielkanoc. To są takie moje jakby dwa, <clears throat> myślę na razie zaplanowane piosenki. Na święta wrzucę, jeśli nie wyjadę, bo możliwe, że będę jechał do Anglii niedługo. Więc jeśli nie wyjadę, no to w święta wrzucę piosenkę. Jeśli wyjadę, no to nie wrzucę niestety w święta piosenkę. Chociaż w sumie mogę się za nią dzisiaj zabrać i po prostu sobie ustawić już, żeby się wrzuciła tam 24 grudnia. To już w sumie wtedy zrobię piosenkę o Wigilii. No to zrobię piosenkę o Wigilii. Nie, nie ma problemu. No więc... No ogólnie tak. Podsumowywując, po prostu nie mam pomysłu, co nagrywać, więc możecie dać w komentarzu. Myślę, że możecie dać pomysły w komentarzu. Ogólnie film z Rocket League'a bardzo wam się spodobał, więc myślę, że zrobię drugi. Boże święty. To się zawsze pojawia, ale wystarczy, że nacisnę jeden przycisk i już wszystko działa. Tylko że jeszcze musi mi to pokazać. Chociaż może tego nie widzicie. Nie, na pewno to widzicie. Chociaż? Nie wiem. Zgaduję, że to widzicie, ale olać. Czyli w sumie podsumowywując. Nie mam na razie pomysłu na nagrywki, możecie dać mi pomysł w komentarzach. Jeśli nie pojadę, to wrzucę wigilijną nutkę na kanał oraz wrzucę wielkanocną nutkę na mój kanał. Może coś się pojawi w środku, ale nie wiem. Mogłem spróbować na Dzień Niepodległości, ale już chyba nie zdążę. A poza tym i tak w historii nie byłem najlepszy, więc może po prostu to olejemy. Dobra, to były na razie wszystkie wyjaśnienia, które chciałem mieć, <clears throat> które chciałem wam powiedzieć. No więc, dobra, po prostu dziękuję wam za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. To, co tutaj widzicie, to będzie też miniaturka. Tylko musiałem coś dać, bo nie chciało mi się pokazywać pulpitu. <clears throat> Nie, nie mam na nim nic, ale po prostu jest na nim taki syf, ale to taki syf, że nie chce mi się nawet gadać o tym. Dobra. Dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Czy tam nie. Jakby już wiecie mniej więcej wszystko, że po prostu nie mam pomysłu. Jutro, czy tam pojutrze, wleci filmik z Rocket League'a z Kubexus Gaming. Możliwe, bo jeszcze tego nie wiem, ale raczej tak. No więc dobra, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w następnym odcinku. Pa!